Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim retro kanale i będzie to kolejny odcinek z Thorgalem i kolekcją Hachette. No, ten odcinek wychodzi z małym opóźnieniem, ale słuchajcie, stwierdziłem, że nie może być odcinka, nie, nie może być tak, że na moim kanale nie będzie odcinka mojej ulubionej serii, podserii Thorgala. To seria ta w takim moim podejściu jest czteroczęściowa. Zaczyna się właśnie w tytułowej krainie Qa, czy Koa, jak ja to kiedyś mówiłem, czy może K, bo to różnie się wymawia, czyli w komiksie numer dziesięć, a kończy w komiksie numer trzynaście między ziemią a światłem. Chociaż tak naprawdę właściwa historia są te pierwsze trzy komiksy, a ten czwarty takie rozwiązanie akcji, byśmy powiedzieli. Dziś będę się starał nie mówić za wiele o fabule. Będę, ponieważ no, uważam, że tą serię po prostu trzeba przeczytać, więc nie będę za dużo zdradzał o fabule. Powiem tylko tutaj, że to są dwie kolejne paczki od Hachette, czyli najpierw były te dwa komiksy, dziesięć jedenaście, potem jeden, dziesięć jedenaście i oczywiście dwanaście trzynaście to kolejna paczka. Wraz z tymi paczkami, słuchajcie, przyszedł też komiks drugi, ten w specjalnym kolorowaniu, Wyspa Lodowych Mórz. No i on jest przekolorowany względem oryginału, ale powiem Wam szczerze, nie będę mu poświęcał zbyt wiele czasu, bo moim zdaniem tutaj takich różnic wyraźnych nie ma. O ile ten pierwsza część w tym nowym kolorowaniu wyraźnie było widać, że no to jest takie bardziej współczesne, bardziej takie naturalne kolorowanie, tu moim zdaniem nie ma aż takich dużych różnic. Jakbym nie wiedział, że to jest jakieś nowe kolorowanie i, i, i zobaczył ten komiks bez porównania z tym poprzednim, to powiem Wam szczerze, że nie stwierdziłbym, że to jest jakiś specjalny komiks. No ale dobra, jest ten bonus, przyszedł, to warto zanotować, mówiąc o kolekcji, a teraz idziemy już do właściwych komiksów. Oczywiście cała historia została zawiązana już w Łucznikach w pewien sposób i o tym mówiłem na moim poprzednim filmie, mój ulubiony komiks Łucznicy. Tam poznaliśmy Chris de Valnor, poznaliśmy też Arguna Drewnianą Stopę, no i jego siostrzeńca Tyla. No i oni będą bohaterami całej tej serii. Tu jeszcze zobaczmy sobie na grafikę. Grafika w krainie Qa, tak, taki oto Thorgal, młody, ładna grafika. Dobra, osiemdziesiąty trzeci rok, tak jest zadatowana. No i właśnie Thorgal zaprasza zarówno Arguna, jak i Tyla na swoją wyspę po tych wszystkich wydarzeniach, które zdarzyły się w Łucznikach. No i oni tu sobie no, w pewien sposób żyją, trochę im pomagają, no, robi się ciekawie. Jolan jest w końcu zadowolony, że ma się z kim bawić. No ale oczywiście sielanka nie może trwać zbyt długo, ponieważ w życiu bohaterów ponownie pojawia się Chris de Valnor. Tutaj mamy takie sceny porwania Jolana i właśnie Arguna i dwie strony dalej dowiadujemy się, że wszystko to nastąpiło niejako z polecenia Chris, która tutaj występuje No, w nowej aranżacji, byśmy powiedzieli, z krótkimi włosami. No i mniej więcej tak będzie wyglądać już przez... Czy przeistacza się w takiej, takiej nastolatki, moglibyśmy powiedzieć trochę w kobietę. I tak ją będziemy widzieć w zasadzie już do samego końca komiksu. No i Chris informuje Thorgala, że postanawia go zabrać na jakąś awanturniczą wyprawę jako najemnika za pieniądze, a ponieważ wie, że Thorgal by tego nie chciał zrobić, no więc przedsięwzięła odpowiednie środki. No i właśnie porwała Jolana. Thorgal oczywiście musi się zgodzić. Na wyprawę decyduje się też Arishia. Co prawda tutaj od razu dochodzi do konfliktu między paniami, no ale Arishia koniec końców jedzie. No i tutaj słuchajcie, zaczynają się robić rzeczy ciekawe. Po pierwsze, okazuje się, że misja, którą mają do spełnienia, jest na innym kontynencie, tak? De facto jest to kontynent amerykański, Ameryka Południowa. Będziemy tutaj mieli nawiązanie do Inków, do Azteków i tak dalej. A na ten kontynent, żeby było szybciej, udadzą się takim oto latającym statkiem. Więc już tu zaczyna się robić ciekawie. No i cała ta kraina Qa to w zasadzie historia podróży. Jolan i Argun podróżują normalnie przez morze, natomiast Arishia i Thorgal, Chris i Tial właśnie tym latającym statkiem w międzyczasie poznają historię krainy Qa, historię Ogotaja, który nią zawładnął. No i okazuje się, że dostają zlecenie jakby od ostatniego plemienia jeszcze wolnego od władzy Ogotaja, żeby tego Ogotaja powstrzymać. No a tym Ksinów, plemię Ksinów, lud Ksinów, nie wiem jak to czytać, przewodzi inny Bóg o nazwie Tanatlok. No i dobra, i to jest takie wprowadzenie do tej historii. Tutaj dowiadujemy się trochę o właśnie całej tej historii, o tym właśnie, o tym ludzie Sinów, gdzie ostatecznie trafia Jolan z drewnianą nogą. Również, no i oni tutaj lecą, lecą, lecą. Gdy już dolatują, spotka- spotkają się z wojskiem Ogotaja, dochodzi do bitwy. Trochę e, okazuje się, że nie idzie do końca po myśli Ksinów. No i y, komiks kończy się, gdy docierają jakby do właśnie tej krainy Ogotaja, tak? Czyli tego państwa Ogotaja i tu mają do spełnienia tą misję. Pomników strzeże tajemniczy posąg bogini bez imienia. No oczywiście mamy kulisy kreacji, z której tych kulisów kreacji dowiadujemy się właśnie, że po pierwsze Rosiński miał trochę dość rysowania ciągle tych wysp, fiordów i tak dalej, dlatego poprosił Van Hamma o to, żeby trochę zmienił w akcji. No i Van Hamme wyekspediował naszą ekipę z Thorgalem na czele do Ameryki, a konkretnie do Ameryki Południowej. No i właśnie te ludy tutaj żyjące, tych Ksinów, czy ten lud Hamów, którym przewodzi Ogotaj, są wzorowani na społeczeństwach Inków czy Azteków. No i dobra, mamy nowe postacie, Tial Porywczy, którego już znamy z Łuczników, no i właśnie bogini bez imienia, no tu imię jej akurat jest wymienione, a jak ktoś uważnie czytał Gwiezdne Dziecko, no to bardzo szybko się zorientuje, o co chodzi. Dobra, Kraina Qa, bardzo ciekawy komiks. Od razu może jako uzupełnienie, słuchajcie, wydanie Orbity, osiemdziesiąty dziewiąty rok, wtedy to się wszystko działo bardzo szybko. Orbita jak zdecydowała się wydawać Thorgala, to wydawała jeden za drugim w przeciągu no tam miesięcy. To była różnica między tymi komiksami, no bo było dziesięć lat do nadrobienia, więc łatwo było szybko wydawać. Tutaj mamy druk zakończono kwiecień osiemdziesiąty dziewiąty i wszystkie te trzy komiksy bodajże w, w pół roku się ukazują. No i tutaj mamy oczywiście wydanie Orbity. Całkiem ładny mam ten komiks. I było to czwarty komiks wydany przez Orbitę. Dobra, idziemy dalej. Oczy Tanatloca, czyli tutaj będziemy szerzej poznawać, no dalej się będzie nasza intryga rozwijała, ale szerzej będziemy poznawać boga Tanatloka, a więc boga tych Ksinów, Ksinjów, nie wiem, to czytać takie dziwne nazwy. Grafika Thorgal z Ariszem, jaka taka Amazonka jest tutaj przedstawiona trochę. Dobra. No i co? Zaczyna się od tego, że Jolan z, z Argunem próbują uciec, ale oczywiście ten lud Ksinów zamieszkuje na pustyni, bardzo ciężko jest się tam stamtąd dostać. No i jest też nawiązanie, słuchajcie, do takiego miasta, które faktycznie istnieje chyba gdzieś tam w Meksyku i dla społeczeństwa, którego zamieszkiwało, to jest właśnie ten, to miejsce, gdzie mieszkają ci Ksinowie i to jest gdzieś tu napisane na końcu. Oczywiście tylko zapomniałem w tym momencie. A może to jest napisane już w pierwszej części, bo tutaj do tych dodatków jeszcze wrócimy. Widzicie, w dodatkach jest jakiś taki dodatkowy komiks. No i dobra, nasza ekipa, nasza czwórka podąża cały czas do, do miasta Ogotaja. Tutaj oczywiście mamy różne perypetie po drodze. Tana, poznajemy Tanatloka szerzej, który jest bogiem takim umierającym. No tutaj Jolan z Argunem sobie w tej społeczności żyją. Thorgal ma pewne problemy. No i tutaj Jolan go niejako z tej opresji ratuje. Jak ratuje, no to to Wam nie powiem, trzeba przeczytać. Natomiast tutaj w momencie, gdy umiera Tanatloc, mamy jakby z powrotem przypomnianą tą historię z Gwiezdnego Dziecka. No i tu już ostatecznie wiemy, że Tanatloc to Xargos, a Ogotaj to, słuchajcie, Wart, czyli ojciec, ojciec Thorgala. Dobra. Tutaj Tanatloc próbuje w, ostatecz-, w ostatniej chwili jakby odwołać całą misję, w momencie, gdy się zorientował, że no tak to wygląda, że wysłał niejako syna po to, żeby mm, uśmiercił ojca, ale oczywiście tutaj Ten, który jakby jest szefem tego plemienia, to znaczy takim namiestnikiem, on postanawia jednak nie wypełnić ostatniej woli, natomiast czyni z Jolana Boga. Tak? No i na samym końcu tej części nasza czwórka w końcu dociera do, słuchajcie, miasta Ogotaja. Dobra, jeszcze raz przypomniana jest postać Xargosa, czyli Tanatloka. No i mamy też tu taką ciekawą rzecz, mianowicie niepublikowana nowela komiksowa, w którym występuje Thorgal i Arisha, ale w całkiem innej scenerii niż to ma miejsce w oryginalnych komiksach. Ciekawa rzecz, też na pewno warto obejrzeć. Dobra, no i słuchajcie, jeszcze, jeszcze Oczy Tanatloka w wersji Orbity. Bardzo ciężko mi było to kupić, słuchajcie. Polowałem, polowałem, w końcu się udało. Też mam całkiem niezły, niezły ten komiks, w niezłym stanie. No i patrzmy sobie szybko datę, jak mówiłem, to się bardzo szybko działo. Grudzień osiemdziesiąty dziewiąty, tamten był bodajże kwiecień. No i to tą historię z przełomu osiemdziesiątego dziewiątego i dziewięćdziesiątego roku w Polsce można było zdobyć. Ja nie miałem ani tego komiksu z Krainą Qa, ani komiksu Oczy Tanatloka, a za to miałem, słuchajcie, Miasto Zaginionego Boga. I ten komiks czytałem wielokrotnie, tak naprawdę nie do końca będąc świadomy całej historii. Ja w tej chwili nie mogę sobie przypomnieć, bo ja tą całą historię Thorgala tam do części szesnastej kiedyś przeczytałem w bibliotece, o tym już wam kiedyś opowiadałem. Natomiast nie wiem, czy Miasto Zaginionego Boga miałem wcześniej, zanim poznałem te dwie wcześniejsze historie, czyli Kraina Qa i Oczy Tanatloka, ale w każdym razie ten komiks czytałem wielokrotnie. To był jeden z licznych komiksów, który posiadałem. Um, dobra. Tutaj taki bardzo ładny szkic Rosińskiego. Wracamy do postaci z, z poprzednich komiksów. Tak. Dobra, no i ten komiks czytałem wielokrotnie, natomiast o tyle dobrze w tym komiksie jest to, że cała pierwsza strona jest poświęcona jakby streszczeniu temu, co działo się w dwóch poprzednich częściach. Więc mimo że ja chyba nie do końca tą historię znałem, albo czytałem ją tylko jednokrotnie i niezbyt dobrze ją pamiętałem, to z tej pierwszej strony mogłem się w zasadzie wszystkiego dowiedzieć. No i, i słuchajcie, Miasto Zaginionego Boga, no to jest opowieść o rozprawie z Ogotajem. Tutaj Chris i Thorgal na początku dowiadują się, że mają zabić Ogotaja, choć początkowo Chris przedstawiała to tak, że oni mają tam zdobyć jakiś ten tajny hełm, czyli to, w czym Ogotaj występuje, jak się pokazuje publicznie. Tutaj ostatecznie, ostateczny cel misji zostaje wyjawiony. Chris oczywiście nie robi to różnicy, natomiast Thorgal mówi, że rezygnuje, szczególnie, że wcześniej już się domyślił, gdzie ma szukać Jolana i Arguna i postanawia odejść. No, Chris nie chce mu na to pozwolić. W rezultacie Thorgal zostaje złapany.
No a ponieważ Chris chce też pozbyć się reszty swoich kompanów, no to daje namiary na czekających za miastem Arisię i Tyla i oni też zostają złapani. Z tym, że Tyle ucieka, no a Arisia trafia do więzienia. Tutaj w tym więzieniu Thorgal zaczyna sobie przypominać, to znaczy zaczyna sobie przypominać to, co Xargos w Gwiezdnym Dziecku mu wymazał, czyli najpierw mu to opowiedział, a potem mu wspomnienia wymazał. Natomiast on tu sobie zaczyna przypominać, no i powoli zaczyna łączyć kropki, że tak powiem, no ale nie ma na to za dużo czasu, ponieważ ma zostać złożony na ołtarzu ofiarnym w krwawej procesji ku czci Ogotaja. Ponieważ okazuje się, że również Arisia ma zostać złożona w tym obrzędzie, no to Thorgal się oczywiście e, tym mocniej mobilizuje i udaje mu się, słuchajcie, Arisię uwolnić. Szczególnie, że pomaga Chris, co ciekawe, tak? Chris, która podczas tej mm, uroczystości chce się dostać właśnie do tego labiryntu Ogotaja. No więc mm, Chris, Arisia, no i pomagający im, będący częścią spisku. Czekajcie, jak on się nazywał, widzicie? <laughs> Hok, tak? Również wchodzi do tego labiryntu, do labiryntu, do którego się wszyscy boją wejść, więc są tam w pewien sposób bezpieczni. Natomiast Thorgal zostaje mimo wszystko złapany, no ale tu się objawia nam Tyle, który go ratuje, niestety sam przy tym ginie. Potem my mamy, przemierzamy te labirynty, spotykamy Ogotaja z tą jego koroną, która pierwotnie miała być do zdobycia. No jest tu dość ciekawie to pokazane. Koniec końców dochodzi do walki z Chris. Ogotaj nie zabija Chris, ale za to ją bardzo mocno postarza i zostawia na, w labiryncie. Natomiast koniec końców przez labirynt przechodzi również Thorgal. No i tutaj o, próbuje wyjaśnić Wartowi całą sytuację, on nie bardzo chce słuchać. Dochodzi do walki. W ostatniej chwili tej walki gdzieś tam Wart jakby jednak przyjął to, co Thorgal miał mu do przekazania, no ale wtedy stuletnia Chris wypełnia swoją misję. No i tak kończy się ta część. Odlatują, odlatują na tym skrzydlatym statku do państwa Xindżów, czy Xinów, czy jak to się tam wymawia, po to, żeby od, no, odbić, no odebrać Jolana i Arguna, natomiast Chris po swoje złoto, które miała obiecane, no tyle tylko, że nie będzie w stanie tego unieść, ofiary z ludzi, Aztekowie, Majowie, tutaj jest właśnie to wszystko powiedziane. Wart i Ogotaj, Hok, a w postaciach. Bardzo, bardzo, słuchajcie, ciekawy komiks, który no kończy nam tą krwawą rozgrywkę w krainie Qa, ale to nie jest jeszcze koniec całej historii.
Mam oczywiście też Orbitę, więc szybko Wam pokażę. E, ale oczywiście nie to. Dobra, mam nawet dwóch wersji. Pierwsza moja taka trochę zaorana. To chyba ta. Albo ta, już teraz sam nie wiem. E, I druga trochę w lepszym stanie. Hmm. Zobaczmy sobie, kiedy to zostało wydane. Orbita, też gorszy trochę stan mam. E, dziewięćdziesiąty rok, tak? Jak mówię, bardzo szybko się to wtedy ukazywało. Więc polski czytelnik, jeżeli miał dostęp, a to to podobno z tym było różnie, mimo że wydania były o, wtedy komiksów w bardzo dużych nakładach. Tutaj jeszcze sobie szybko zobaczmy. No, będzie tutaj nakład. Oj, nie widzę, słuchajcie, ale mimo dużych nakładów podobno i tak był problem ze zdobyciem tych komiksów. One się pokazywały losowo w różnych częściach Polski. E... Okej, to K W robił wielkie nakłady. Nie wiem, Orbita już może nie takie wielkie wcale. E, no i dobra, i moim zdaniem historia kończy się w komiksie Między Ziemią a Światłem. E, niby rozwiązanie akcji, wszystko skończyło się dobrze, Ogotai nie żyje, e, no ale jest pewien problem. Tutaj jeszcze grafikę. Grafika w tym komiksie, z pierwszego w zasadzie komiksu. <laughs> Dobra. Mianowicie problem polega na tym, że no, Jolan został Bogiem, tak? No i przynajmniej niektórzy z tych e, Xinów nie chcą go wypuścić, tak? Tylko chcą, żeby rządził e, państwem Xinów, a tak naprawdę chcą bardziej nim manipulować i sami rządzić w jego imieniu. E, Thorgal postanawia odpłynąć. E, No i tutaj oczywiście pojawia się problem, ponieważ no ci, którzy chcą Jolana wykorzystać, postanawiają go zatrzymać, a postanawiają go zatrzymać w taki sposób, że słuchajcie, umieszczają go w tak zwanych ustach słońca, czy coś, coś takiego to się nazywało. Czyli w takie, na takiej skale, gdzie bardzo mocno operuje słońce, odbija się od kryształów, no i tam się umiera, no albo z wycieńczenia, albo co bardziej prawdopodobne, śmiercią samobójczą, nie mogąc tego gorąca wytrzymać. No ale kto ma uciec stamtąd, jak nie Thorgal? W międzyczasie Jolan dowiaduje się, że go trochę wykorzystano. Trafia do jaskini, w którym na złocie siedzi Chris. No i wykorzystuje swoje umiejętności, a przy okazji specjalną, specjalną taki wzmacniacz fal mózgowych, który Chris wyciągnęła z korony Ogotaja. No i odmładza Chris z powrotem, czyli odwraca to, co zrobił Ogotaj. No i Chris postanawia, słuchajcie, zabrać swoje złoto, a żeby jej nie goniono, to zabiera też przy okazji Jolana.
Dobra, no i oczywiście tutaj sytuacja nam się troszkę gmatwa. Chris próbuje uciec ze złotem i ją gonią. Thorgal no skutecznie jakby uwalnia się z tych ust słońca, ale no musi odbić Jolana, więc rusza w pogoń za Chris. No i tutaj mamy znowu perypetie odpowiednie, no, które kończą się odbiciem Jolana, również uwolnieniem tego pierwszego namiestnika plemienia Ksinów, który teraz, a, jak on się nazywał? Widzicie? Nie znajdę. Pewnie ktoś mi... Wari, war, Warian, Wariu? Jakoś tak. I Chris natomiast no, podąża przez pustynię ze swoim złotem. No i tu mamy taką sugestię, że ona mogła nie przejść przez tą pustynię, że mogła zginąć. I prawda jest taka, że po tym komiksie Chris nam znika na dłuższy czas. Nie będziemy jej widzieć w kolejnych kilku komiksach i ona się pojawi dopiero, dopiero dużo, dużo później, a więc chyba w Magicznym Mieczu. Wtedy dopiero się dowiemy, że Chris ponownie żyje i że no, co się z nią stało w tym okresie. Więc popatrzmy sobie szybko. Jesteśmy w trzynasty komiks Między ziemią a światłem. Natomiast e, czekajcie, Korona Ogotaja? Nie, Słoneczny Miecz. Słoneczny Miecz to był tytuł. Tutaj Chris wraca, czyli dopiero w numerze osiemnastym. Mm, dobra. Oczywiście kulisy kreacji, które jak zwykle warto czytać. Streszczenie, no i kilka ciekawostek. Argun, Waria, war, Waria, Wariaj? Jak to przeczytać? No właśnie ten pierwszy namiestnik plemienia Ksinów, który no też najpierw chce zatrzymać Jolana, ale potem jakby stwierdza, że znając to wszystko, co Tanatloc mu powiedział, że jednak trzeba by było chyba Jolana uwolnić. Dobra, no oczywiście ten komiks też mam w wersji Orbity, więc szybko Wam pokażę. Znowu mam w bardzo dobrym stanie. Swego czasu udało mi się to kupić na Allegro. Tu nawet mam jeszcze jakiś paragon. Słuchajcie, zobaczmy, dziewiętnaście siedemdziesiąt cztery. Tyle ten komiks kosztował. Wyszedł w lutym, czyli tamten w styczniu, ten w lutym, więc jak mówię, wtedy można było bardzo szybko się z tą historią zapoznawać. No i właśnie ja z takiego wydania Orbity tą historię przeczytałem po raz pierwszy. Dobra, słuchajcie, jako uzupełnienie opowieści Krainy Qa Czekajcie, bo muszę znaleźć ten komiks, który Wam już pokazywałem, ale szerzej go nie omawiałem, czyli Wendigo. Czyli Thorgal Saga, to co się ostatnio pojawia, numer drugi. I ten numer drugi próbuje nam dodać historię właśnie w momencie, gdy Thorgal z krainy Qa odpływa, chce wracać do domu. No i dokładana jest nowa historia. I tu jest taka sugestia, że ta historia w przeciwieństwie do tamtej będzie się działa w Ameryce Północnej. Więc znowu mamy Indian, tylko tym razem Ameryki Północnej chyba bardziej. Mamy jakieś, słuchajcie, jakiegoś stwora, czyli właśnie tytułowego Wendigo. No i sto stron komiksu o Thorgalu. Komiks, jak mówię, współczesny, wydany w tym roku. Czy jest dobry? No, mi się podobał, natomiast tutaj opinie są różne, że ta historia no, nie wnosi nic nowego. No, no to tak bardzo mocno jakby <laughs> utrudnia ten powrót Thorgalowi do domu. No ładnie, komiks jak zwykle ładnie rysowany. Tutaj oczywiście jest inny twórca niż w Żegnaj Aricio, Corentin Rouge i Fred Duval. To są podobno coś bardzo znani um, twórcy komiksowi obecnie. Um, jak mówię, no piękny komiks z dużymi rysunkami. To w tej sadze jest właśnie charakterystyczne, że tu mamy te rysunki duże, ponieważ komiks jest długi, stustronicowy zwykle, to nawet więcej, bo tu już jestem na stronie sto czternaście, a to jeszcze wcale nie koniec, więc te rysunki mogą być większe. Tutaj dodatkowo mamy jakieś grafiki. No i mamy tutaj, słuchajcie, a, węża zjadającego swój ogon, czyli coś, o czym mocno będziemy mówić przy kolejnej e, przesyłce i komiksie Władcy Gór. Tutaj właśnie mamy jeszcze o autorach. Dobra, więc ten Wendigo mógłby być uzupełnieniem tej krainy Qa, więc jeżeli ktoś by chciał, dzisiaj czytał krainę Qa, no to może też się wyposażyć w komiks Wendigo, no i sobie troszkę jeszcze tą, ten świat rozbudować. Oczywiście te komiksy z serii Saga to nie są komiksy Hachette, tylko wydaje je, słuchajcie, Świat Komiksu, tak? Mhm. Wydawnictwo Lombard. Tutaj mamy też tą pierwszą część, którą Wam już pokazywałem. Egmont oczywiście. Dzisiaj skleroza. Dobra. Więc słuchajcie, podsumowując, historia krainy Qa to jako nowość Wendigo. Choć w gruncie rzeczy to nie jest kraina Qa, bo to jak mówię, to już jest powrót i bardziej Ameryka Północna chyba. Między ziemią a światłem zamyka nam tę serię. Miasto Zaginionego Boga, Oczy Tanatloca, I Kraina Qa, czy K. No rozgadałem się znowu za bardzo, chyba też za dużo powiedziałem o fabule, mimo że miałem nie mówić, no ale tak to jakoś wyszło. Kolejne dwa komiksy powinny mieć już niedługo, czyli będzie to Arisia, tak, i będzie to właśnie Władca Gór. No i też teraz tutaj staję przed taką no, dylematem znowu, o którym myślę od początku, gdy kupuję tą serię, czy kontynuować, tak, czyli Arisia, Władca Gór, no Wilczyca, Strażniczka Kluczy jeszcze chyba też, natomiast czy od osiemnastego numeru dalej kupować, nad tym się muszę teraz intensywnie zastanowić. Dobra, dziękuję Wam za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki.